Karta na dziś to Król Pentakli. Mamy dzisiaj 30 dzień maja, piątek, oczywiście roku 2025. No cóż, no dzisiaj to naprawdę będzie można, jak to się mówi, na bogato spędzać czas. Król Pentakli pojawia się wtedy, kiedy los nam sprzyja, kiedy możemy robić dobre interesy, możemy robić właściwe zakupy, czy korzystne zakupy, jak Państwo wolą. Możemy również liczyć na pomoc finansową kogoś, kto ma środki materialne i kto może nas z jakiejś opresji wybawić. To karta, która pojawia się wtedy, kiedy potrzebą w naszym życiu jest jednak głównie zabezpieczenie stanu czy statusu materialnego. I ona nam daje taką nadzieję, że na szczęście nie jesteśmy sami i że nawet jeżeli nas samych nie na wszystko jest stać, to gdzieś w pobliżu jest ktoś, kto właśnie mając więcej niż my, może się z nami tym podzielić. Polecamy się. dobrawróżba.pl.